Siemano, cześć, witajcie ludzie bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Counter Spy. Słuchajcie, powolutku cały marzec zbliża się już ku końcowi, a jednocześnie z tym nasz okres jakby dostępu do gry Counter Spy też się już skraca, więc no jeszcze kilka razy sobie zagramy, oczywiście kilka materiałów będzie, no ale podejrzewam, że od 5 kwietnia już wyskoczą nowe gry w PlayStation Plus, więc też Counter Spy będzie ucięte. Jak się seria skończy tak, to sorry, nie moja wina, bo wiecie bardzo dobrze, że wtedy już gry nie są dostępne, a specjalnie nie będę jej kupował, żeby, no nie wiem, dokończyć, czy jeszcze troszkę sobie zagrać, ale póki ją mamy, to możemy sobie oczywiście w nią pykać i też ja chyba nagram troszkę odcinków na zapas, żeby jeszcze później na jakiś czas były, a potem oczywiście przerzucimy się na nowe gry z PlayStation Plus. Uwielbiam tą nutę, jest cudowna, dobrze, że ją nagrywam, będę sobie mógł ją odtworzyć, kiedy tylko będę chciał. Słuchajcie, jeszcze oprócz tego, że sobie zagramy oczywiście i ja postaram się zaraz. Lekkie wyciszenie i będzie bęc. Ej, ej, nie dotykaj tego mojego porozumiewacza. Mojego mikrofonu, tak? Ja kurczę, czasem po prostu uwielbiam uderzyć w niego albo słuchawkami, albo w ogóle jakoś, no nie wiem co. Nie wiem, tak, koniec, <laughs> hehe. Postaram się, wracając do wątku poprzedniego, tego sprzed dosłownie 20 sekund, grać tak, jak bardziej tego wymaga gra, czyli bardziej skradankowo i bardziej, kurczę, tak wszystkie pomieszczenia przeszukiwać i dokładnie sprawdzać każde miejsce. Z tego względu, że kilka osób, chyba troje z was, jeju, zwróciło mi uwagę na to, że nie chodzę wszędzie i przez to też nie mam wszystkich blueprintów. I przez to też, że jestem lekko ślepy. No nie, nie, ja się staram, naprawdę jak mogę. I też, no kurczę, bardziej właśnie postawię na element skradankowy. Tam, gdzie nie będę musiał ich zabijać, to nie będę ich zabijał. Tam, gdzie będę musiał, to postaram się właśnie zrobić to po cichu, bo kurczę, i no i standardowo przeszukać wszystkie po prostu miejsca, które tylko mogę i jak najlepiej tylko mogę, no bo zobaczcie, nie mam żadnych blueprintów lepszych broni. Dlaczego? A formuły jakoś oczywiście znajduję, tak, jasne, bo ich pełno, to ich znajduję, no. Pff, mózg rozjebany. Dlaczego tu jest jeden, ale na czerwono, a tu jest dwa, ale na pomarańczowo? Day 7, day 7. Launch plans i 1. Two-way weapon blueprints.
Przeszukamy dosłownie każdą dziurę. I też jest jeszcze jedna sprawa, o której wam chciałem powiedzieć. Otóż wpadłem na pomysł, żeby zrobić konkurs. Ja jeszcze o tym vloga tam przy okazji informacyjnego wrzucę w tym tygodniu, ale tak wcześniej jeszcze wam powiem. Żeby zrobić reflinki, tak, do tych polecanych gier i tam jeśli zalogujecie się, zarejestrujecie swój e-mail, to będzie kasa z tego. I można było tak zrobić, że się jakoś umówimy i nazbierać po prostu z tych reflinków na konkurs na na przykład 5 kubków, tak? I z tych 5 kubków właśnie zrobić konkurs. Co wy na to? Ja jestem oczywiście bardzo za. To by była fajna idea, tylko że no musicie... Nie, że ja chcę zadrzeć kasę, bo ta kasa pójdzie i tak na prezenty dla was, na takie no z konkursu, tak? Ale no to wszystko zależy od was. Jeśli uda się nazbierać, no podejrzewam, że tam na przykład po miesiącu się na pewno już uda, że to może nawet tyle nie będzie trwać, ale no kurczę, to była fajna idea, a co dokładnie i jak to będzie wyglądać, to się jeszcze okaże. Okej, utłukłem typa. No, podejdź tu, bo chcę cię załatwić. A ta kamera w ogóle jest chyba taka inna troszkę. Nie zauważyliście? Ona jest inna z tego względu, że jest tak jakby taka chroniona. Kurczę, weźmy ją, spróbujmy ubić. Nie da się. Zobaczcie. Trzeba zrobić tak, że ja teraz przebiegnę. Teraz sprawdzę to. Wziąłem kasę. I teraz pójdę tutaj. O, i kamera mnie nie złapała. Dobra, tam przejścia nie było. Tutaj no też chyba już nie ma, no kurde, ale ślepy raczej nie jestem aż tak. Jestem tutaj w kolejnym pomieszczeniu. Jest winda na dół. Jakichś przejść ukrytych, nie wiadomo jakich, nie ma. Jest skrzyneczka, niekoniecznie z blueprintem, bo takie skrzyneczki nie mają blueprintów. Jest winda na dół. Zjedźmy sobie na dół i sprawdźmy te dwa pomieszczenia poniżej. Czy tutaj coś ciekawego jest? Nope. Nie no, nie ma opcji, żeby tam jakoś wyjść, czy też żeby tam było jakieś dziwne, tajemnicze przejście. Orzesz cholera, zobaczcie, ile ich tam jest. No i co, jak ja mam ich wszystkich zatłuc? Ha, a oni mnie zauważą, jak ja przeskoczę. Obróćcie się wszyscy jakoś. Ty też się obróć, szczególnie ty, bo ty mi tu najbardziej bruździsz. No, obracaj się. Ty z tą dużą giwerą. Okej.
Przeszedłem, udało się. Chodź tu! Dobra, padł, luz. I cicho. Nikt się nie szczaił. Ty też nie. Okej, no to przejście dalej. Ma tu jakichś planów? Nie, ci typko. Jak? No nie może mnie tu widzieć.
Smell a rat.
O, no dobra, no zauważył mnie, czy mnie nie zauważył, ale... Kurczę, trzeba było chyba wbiec i... Uspokój się. Daj spokój. Okej. Tu jest blueprint. Ej, no nie wyciągaj teraz go! Kurde. No i co? I tyle życia straciłem przez głupotę. Teraz ty? Nie, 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 nie mogę tu zginąć. Nie ma takiej opcji. Nie zginę tu.
Incoming! Show yourself!
Rzuciłeś granat? Haha. Okej. Okay. Co ja tu dostałem? Blueprint z broni, okej. Fajnie, fajnie. Mam to jakoś oznaczone? Chyba nie w tym momencie. No dobra, ale dostałem. Tam, pamiętacie, było first aid. I mam nadzieję, że teraz go wykorzystamy.
Take him ready! Under attack!
No nie, no bez przesady. Chyba sobie kpicie. Ja biorę first aid i spadam stąd. Ej! Mnie tu nie ma! Czekajcie, ciekawe, czy oni ten poziom zwiększą, mimo tego, że ja sobie uciekłem. Patrzę, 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 patrzę. Nie, chyba jest spokój. Dobra, mamy jeden blueprint. W ogóle się zdziwiłem, że go znalazłem. To jakiś ogólny cud. No a teraz to będzie, ale ładna, ale sieka. Jasne, mogę to zrobić po cichu, ale po co?
Oh no.
Cicho, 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 cichutko, cichutko, odpuść. Nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu.
Man down! Sarge? Johnny?
Johnny! Johnny zginął. Przejdziemy sobie. O właśnie. I postrzelamy do tego. Uuu! Slow mo, ale było przyjemnie. <clears throat> Proszę bardzo. Skradanka skradanką, ale ja muszę znaleźć drugi blueprint, bo uwaga, chcę nową broń. Fajnie, plany, okej. Tu przejścia nie ma, bo to jest raczej niemożliwe. Jest jakieś zejście w dół. O! To było dość niezwykłe.
Tu jakieś przejście, zejście, tam będą pieniądze, nie będzie blueprintu. Zrobimy to tak. O kurde, ich tutaj jest więcej. Że najpierw chciałbym chyba załatwić kamerę. Dobra, cisza jest. Nie wiem jak teraz, może tego typka, ten jest od... Nie, ten się patrzy w tą stronę i to będzie lekka sieka. Najlepiej tego niebieskiego, tamten sobie pójdzie tam. Okej, to zmykaj. I ty się szczaiłeś? Nie bardzo, więc całkiem spoko. Ale teraz dostaniesz headshota. Headshot.
Not like this.
Intruder. Dobra, zginął. Hehe, hehe. Śmieszne, śmieszne. Dobra, to faktycznie znalazłem jakieś miejsce takie dość tajemnicze, bo tam tego przejścia bym sobie raczej... Powiedzcie, że tu jest blueprint jakiś. Powiedzcie. O, zwykła skrzynka, ja chcę blueprint. I want to new blueprint. Ja chcę nowy blueprint, nowy blueprint, nowy blueprint. Moglibyście mi ofiarować taką niespodziankę? Taką, wiecie, malutką, no kurczę. No, w postaci nowej broni. No i teraz to trzeba jakoś rozkminić, żeby wszystko poszło zgodnie z planem. Czyli jeden typo ginie śmiercią naturalną. Johnny sobie zdechnął.
Show yourself.
Okej, ja sobie przeładuję. Tego ostrzelam. Tak jest. I kamerę załatwię. Dzięki bardzo. Plany mam dwoje. Dobra, dwoje, dwoje, dwoje. Tutaj żadnych przejść chyba nie ma. No ja możliwe, że kurczę, znowu coś ominę, ale naprawdę już się staram tak bardzo, jak tylko mogę i sprawdzam każdą dziurę i no nie ukrywam, to się musi udać. Tutaj byłem, tak, to już jest miejsce, w którym byłem. Ten wiatrak można jakoś zniszczyć, żeby tam wejść? Raczej nie, bo jakiś, wiecie, jeśli chodzi o ciekawostki tej gry, o jakieś tajemnicze przejścia, że coś mogę strzelić, coś załatwić, to ja się na tym, oj, za bardzo nie znam, ale tu jest jakieś, kurczę, może tam jeszcze coś przegapiłem tutaj. Nope, nie, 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 to niemożliwe, żebym tu coś przegapił, tu już raczej byłem w każdym możliwym miejscu. Tam jest tylko rura pokazane, że strzałką do góry, że tam teoretycznie jakoś wyjść, ale to chyba już bez kombinacji zbyt bardzo. Tam nie było przejścia. Wracamy, idziemy po prostu w pomieszczenie kolejne w prawo. A jeśli znowu coś pominąłem, to trudno. <clears throat> Nie tutaj, tylko up i po prostu przemieszczamy się totalnie.
Tak, i jeszcze. Co tu takiego mamy ciekawego? Cała ekipa ludu tam jest. A to nie jest miłe. Jeju, ten z RPG tam. Okej. No nie wiem, będę do nich strzelał, co sądzicie? Po coś to tutaj jest. Okej, ci przyszli. Śmiercią naturalną zginiecie. Wiecie o tym? Kamerka. Ha. Ciekawe, czy się szczają. Albo sobie odpuśćmy, oni mają pytajniki. Oj kurde, dzwoni.
Counter agent has been spotted. Over. Form up. Ready to engage.
Kurde, trzeba się zmywać. Trzeba się ruszać, bo level increased. Ożysz w dupę.
Hostile fire.
Poszedł. Ożysz, kurde, tam jest typo. Chodź. Załatwimy go teraz, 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 teraz. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Haha. A tu jest przejście do tych ziomali od góry, ale na razie to wiecie co, uspokoimy troszeczkę sytuację. Jest i blueprint. Świetnie. Tak, drugi. Tak, nowa broń. Atomizer Shotgun. Wow! Fajnie, że blueprinty się w końcu ujawniły. Bardzo fajnie. Weźmy First Aid i wiecie co, chyba kończymy tą planszę, tą misję, po prostu ją sobie tutaj włączając. Koniec. Koniec, udało się. Nie musimy wszystkich załatwić. Jak już znalazłem blueprinty, to jest naprawdę plus wielki. I no, sukces w jakimś to stopniu, tak. Także pięknie. Kontynuujmy. Next Mission Level. Miyoshi 13 790. No i co, że miał więcej? Otrzymałem coś. Rocket Flight Pads Discovered. Uff, wow. Tu znowu coś. Continue, continue, continue. Pogadaliśmy z agentem. Tak. One weapon blueprint, two formula page. Bierzemy to, bo tu jest weapon blueprint. Czterej oficerowie, czterej preset. Ok, no to wybierzmy sobie to. Weapons. Co tu takiego ciekawego dostałem? To! Za dwa koła! Weźmiemy, no. Tutaj przypisane. Refill ammo, niestety nie na wszystkie mnie będzie stać, ale sobie przynajmniej do tych wymaganych. Wróć!
Okej, ale kupienie. Select weapon slot, purchase ammo. Dobra, wiem, że nie mam pieniędzy. Mi trudno. Nowej formuły nie dostałem. Masakra. Startujemy misję. Mamy nową broń. Shotguna. I fajnie. Jeden weapon blueprint musimy znaleźć, bo jest oznaczone, że tam jest i to jest najważniejsze w tym momencie. Ja nie wiem, jakoś się nie skupiam na tym, żeby coś innego, czy że dla mnie jest ważniejsze. Najważniejsze jest to, by kurwa, ale znaleźć blueprint. Oficerze.
What was that?
Haha! Take him out. Ale się wygiął. No smoking. Stołem if you got them. Pa, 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 tu, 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 psz. Tu, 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 tu. Dobra, wchodzę, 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 wchodzę. Jestem wewnątrz. I znowu sprawdzamy sobie każdy możliwy zakamarek.
Advisory. Once again, we must remind personnel to please refrain from smoking in the vicinity.
Ogłoszenia bożonarodzeniowe. Jak was tu wszystkich zajebać, tak żeby było ciekawie. O, właśnie w ten sposób. Jak ty to przeżyłeś? Kurwa, nie wiem.
Got company.
Oj!
What was that?
Ej, to jest ta głupia kamera. To jest ta. Plącz. Zbieraj się. Tak.
Stop, spy!
Okej. Te kamery są coraz to bardziej upierdliwe. Z tego względu, że nie mogę ich zatłuc. Czy tą akurat mogę? Do not kill officer. I'm your weapon. No dobra, ale on jest otłuczony, a nie zajebany chyba. Nie? He? Przejście. Tutaj. Jakieś niezwykłe. Nie ma? No niestety nie ma. No przykro mi bardzo, ale przejścia nie ma. Więc idziemy sobie dalej. First aid nie jest mi potrzebne. Będę pamiętał, że ono tutaj jest i że jest także ammo i że można się tutaj wrócić. Środkowa kostka. Środkowa górna kostka, więc całkiem spoko. Tutaj przejścia nie ma, za to przejście jest tutaj. Ha, ten nie, ten nie może. Obróć się. Idź sobie stąd. O tak i cicho. Cicho, cicho, cicho. Czy ktoś się zczaił?
Out wherever you are.
Tutaj jest. Ty cholero! Tu tego, lej go! Wszystkich oklepałem.
Jej, to była akcja! I to mi się podobało. Dobra. Tylu gości załatwionych. Jeden tylko faktycznie kulką. Przejście. Powiedzcie, że tam właśnie jest blueprint. Powiedzcie, że właśnie tutaj znajdę kolejny element jakiejś broni. <clears throat> No dość tajemnicze przejście, więc coś tutaj powinno być. O, dokładnie tak. Jak faktycznie blueprinty są i są oznaczone w misji, że są, to może Sandman Sleeper. What the fuck? Co to jest Sandman Sleeper? Really? I don't know, but <laughs> no możemy iść po prostu dalej, kurczę. Bardzo fajnie. Blueprint załatwiony, więc dla mnie teraz priorytetem jest <laughs> tylko to, żeby przejść. Może niekoniecznie jakoś zajebiście po cichu, zabić tych ziomków wszystkich i o, wziąć amunicję. Fajnie. Jeszcze z tego nie strzelaliśmy. Ale to może być ładna sieka. O, może tą siekę właśnie uskutecznimy tutaj. Co wy na to? Ja jestem za, szczerze wam powiem. Tylko najpierw tego typa, który jest na dole, uśpimy. Uśpimy go tak troszkę po cichu. Haha, cicho. I zejście na dół. Pyk, pyk. Cicho! Ja tu nic nie zrobiłem. Jaki intruder? Ożysz, kurwa, przecież nie ja was wysadziłem. Wytłumaczycie mi, co tam się w tym momencie stało?
This is real bad.
Sprawdźmy, jak to działa. Ożysz w dupę, tamten ziomek. A ja nie chcę z tego oberwać. Ja chcę...
Calling in. We have an agent from on me.
Haha! Ożeż, kurde! Uciekaj! Czekaj, najpierw tamten. Cholero. Dobrze. Oj! A teraz, stary, przetestujemy moją nową broń! Mojego gnata. Fajny jest, naprawdę. I to mi się podoba. Dobra, cała ekipa ogólnie załatwiona. Sprawdźmy sobie znowu, czy tutaj czasem czegoś nie mamy. A to nie strzela tak jakimś rozrzuconym... No, strzela troszkę rozrzuconym promieniem. Pyk, pyk. Widzicie? Coraz lepiej mi ta gra idzie. Memo jakieś. Tam ze przejścia nie było. Jeszcze tutaj to wyciągniemy. Tutaj też najprawdopodobniej są tylko i wyłącznie pieniądze. Dokładnie. I do góry. To zabierz. Jeszcze na lewo tam do góry, czy tam czasem jakiegoś przejścia nie było. Aczkolwiek o coś jest. Tylko że to jest po prostu najnormalniej takie przejście, na którym już byliśmy, więc nic ciekawego, nic nowego. A może w pewnym sensie szkoda.
Winda na dół. Ja najpierw chcę sobie obejrzeć, jak tu wygląda cała akcja, co tutaj się może dziać. Tam jest dwóch ziomków, tam jest oficer i kurwa, oficer stoi przy takiej kurczy kupie ładunków wybuchowych. A jak ja to włączę, to oni się szczają? Nie, nie szczaili się. Ale mamy dwa plany już. Czy jeden? Tak. I zdecydowanie po cichu, stary. O tak. Ha! I co, szczaiłeś się? Intruder.
Around here. Ready to engage. Show yourself, spy.
No, bez przesady. Uwaga, będzie bałagan. <laughs> Sorry. Czekać. Nie zdążyłeś. A my teraz musimy tutaj coś wziąć. Co to jest? Kolejny plan. <laughs> Haha, mamy 4. Okej. Gdzie co, wrócimy sobie po to, by zrobić coś z tym oficerem. Może niekoniecznie go zabić, ale ja tam nie wejdę. I on wtedy zginie na pewno. A ja nie chcę, żeby on zginął.
Take him out.
Co, będziesz strzelał do mnie? Dobra, ewidentnie prosisz się o kulkę. Albo nie, nie prosisz się. No i dobrze. Zamknij drzwiczki. My tutaj, tam byliśmy. First aid. I takim oto świetnym sposobem kończymy drugą misję dzisiaj. Blueprinty, ogólnie blueprintów 3, tak, 3 w dwóch misjach. Bardzo, bardzo fajnie. Kolejna broń prawdopodobnie będzie w kolejnym odcinku. Rival Spy, haha. Troszkę lepiej. Nie, nie poszło mi. Czy poszło mi? Czy nie? Nie wiem. Ja mam więcej punktów, ale to jakby za dwie misje, a on za jedną tyle dostał. Czy też nie? No, cyk, cyk, cyk i cyk. Bam! Latch code acquired. Acquired, skurwiele. Pogadajcie sobie, tak? Co my tu mamy? 4 Formula Page i 4 Officer Present. Of Bonus Intel. W żadnej z tych misji niestety nie ma blueprintu, ale to nic. Są 4 formuły i prawdopodobnie sobie to weźmiemy, albo 500 of Bonus Intel. To sobie najprawdopodobniej weźmiemy w kolejnym odcinku, w kolejnym materiale. A tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Zobaczcie w opis, tam są bardzo ciekawe itemki, bardzo fajne odnośniki do grupy na Facebooku. Powstała grupa Czarodzieje Candy'ego, tak sam to wymyśliłem. Ogólnie mi się podoba, całkiem fajnie. Myślę, że oryginalnie, że chyba takiej grupy no nie było na Facebooku. Żaden gamer takiej nie ma. Czarodzieje. Ha.
Także możecie sobie dołączać, tam fajne rzeczy czasem wrzucamy, wy wrzucacie, możecie zaprosić mnie do znajomych, możecie zalajkować fanpage, możecie wbić na drugi kanał Candy Top Games and możecie zobaczyć, czy już faktycznie tam nie ma tego reflinku, bo jeśli jest, to najprawdopodobniej no, w opisie praktycznie u samej góry jest w nawiasie napisane na co, że na kubki albo na jakąś, nie no, teraz na kubki, na konkurs zbieramy, albo na jakąś grę, ale nie, na kubki, na kubki. I możecie tam się zarejestrować. Najprawdopodobniej też w nawiasie jest napisana gra, na której najlepiej, bo ona daje najwięcej. Więc no to tyle, ale raczej tego chyba tam jeszcze nie ma, bo chyba nie zdążyłem się z tym wyrobić, bo jeszcze mi nie odpisali. No i to tyle. Trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie, pa!